Witam was bardzo serdecznie z tej strony Jeku. <clears throat> Jest to no w sumie taki oficjalny już pierwszy odcinek z FNAFa. <clears throat> Tak, mam lekką chrypę niestety. No, ale dobra, w każdym razie dajmy new game, bo tam nic nie zrobiliśmy. Bla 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 bla. Wszyscy już wiedzą, o co chodzi. No. O, 3000 FPS-ów, matko boska. <clears throat> No, dobra. O, już mi się kamera otworzyła.
Hello? Hello, hello?
Sorry, jak nie będę się odzywać, to po prostu się wczułem.
I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Patrzę na kamerze piątej.
I actually worked in that office before you.
Egzoszkielet już się na nas nie patrzy, a przed chwilą się na nas patrzył.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Ale tak, tak.
You'll do fine.
Nie, nie ma się czego bać.
So let's just focus on getting you through your first okay?
O, poza jumpscare'ami.
Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. It's kind of a legal thing, you know. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Tak, magiczne miejsce, gdzie animatroniki chcą cię zabić.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced, blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Cupcakes? Znowu.
The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them? No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too. So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right? Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit. They're left in some kind of free roaming mode at night. Something about their servos locking up, they get turned off for too long. They used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of 87. Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Słuchajcie.
Now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit. Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area. So you can imagine how having your head forcefully pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death. The only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth that pop out the front of the mask. <laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up. But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow. Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Got to conserve power. All right, good night.
Dobra, ja teraz nic nie mówię, bo już się nie boję tak już wcześniej, ale jednak wciąż jest straszne. Tamten odcinek to był wstępny, co prawda <clears throat> namówiliście mnie jedną subskrypcją i kilkoma lajkami, ale to dla mnie wystarczy jak na razie. O, Bonnie się już ruszył. Nie, nie ma po co sprawdzać innych kamer. Wystarczy tylko sprawdzać lampy. Freddy, wiem, że jesteś w kuchni. Freddy, nie włączaj tej swojej muzyki. Na szczęście tutaj jeszcze Foxy'ego nie ma w tej nocy. Wy słyszycie tą muzykę, co nie? Wy ją jak najbardziej słyszycie. O matko. Oj. Jest trzecia, tylko 50%.
Muszę ograniczyć używanie lampy. Ten wiatrak, czemu ty nie możesz być gdzie indziej? Czemu ty nie mogłeś być w drugiej, w trzeciej części? Halo? Czemu? Tylko musisz nam zużywać energię akurat w pierwszej. Czwarta. I 50%. Jest dobrze. Jest dobrze. What? Freddy, nie baraszkuj w kuchni. Nie baraszkuj w kuchni, Freddy. Słyszę twoje gary. What? What? Tu jeszcze Foxy'ego widać. What? Ej, Foxy miał być dopiero w następnych nocach. What? Serio? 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 Ah. Naprawdę. Ej, no nie, to było chamskie. Pierwsza noc Foxy miał być dopiero w drugiej. Jest pierwsza, jak widzicie, pierwsza. A była już chyba piąta. Piąta AM była. Chyba. A, Foxy. Dlaczego? Ja rozumiem, nie sprawdzałem twojej kamery. Ale byłem pewien, że ty dopiero w drugiej wychodzisz. Z czego w historii jest, że w czwartej dopiero wychodzisz, ale nieważne. Ha. Przynajmniej nie masz takich jumpscare'ów jak na przykład Bonnie albo Chica albo Freddy. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale Freddy ma dwa jumpscary, jeden z czarnymi oczami, jeden ze zwykłymi, chyba ten ze zwykłymi był w poprzednim odcinku. O. Dobra, podejście numer 2. Foxy, nie wybiegaj, bo cię zabiję. Uduszę. Gołymi rękoma. Jak wybiegniesz. Ja cię gołymi rękoma uduszę. O.
Nie wychodź, Foxy. Nie wychodź. Jak będzie piąta, zamykam drzwi. Nie, naprawdę. Piąta, zamykam drzwi. Uff. O! Widzę cię. A ciebie nie. A ciebie tak. A ciebie nie. Oh my god. Dobra, Bonnie już tam nie ma, ale jest piąta. Foxy wychodzi. Siema, Foxy. Ja cię widzę, nie musisz wychodzić. Naprawdę nie musisz wychodzić, to nie jest potrzebne, to nie jest konieczne. Nie jest konieczne, byś wychodził, naprawdę. Nie musisz, nie musisz. Ja cię widzę. O, walić wszystko. Walić wszystko. I jest piąta. Jest piąta. O, zaraz to przejdziemy. Przejdziemy to. Ja to wiem. Ja w to wierzę. Tak! Jest! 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 Pierwsza noc za nami. Jakby, w każdym bądź razie to trudna była ta pierwsza. Nie! Nie! Nie, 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 nie. W każdym bądź razie. Nie, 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 ja nie chcę drugiej nocy.